Cześć, siemanko, dzisiaj zrobimy unboxing pewnej paczki. Zaczynajmy. A jest to jubileuszowy box Paktofoniki na dwudziestolecie. A więc tak. Zobaczcie, tutaj tak wygląda to od przodu. Numer pięćset siedemnaście. Tutaj macie. Tak, tak wygląda bok. Jest to kartonowe pudełko, taki naprawdę bardzo y, grube, mm, gruby karton. Macie tutaj Gigant Records. Tu jest taki jakby kaseta, wiecie, o co chodzi. Dobra, zaczynajmy. Tu macie opisane wszystko. Dobra. Pierwsze, co to jest kaseta Paktofoniki? Kinematografia. Tu macie kasetę Archiwum Kinematografii. Pierwsza płyta też yy, kinematografia. Potem wam tyły po prostu pokażę. Archiwum Kinematografii. Jestem Bogiem. Ja to ja. Tu macie taką jakby broszkę i te wlepy. To na końcu wam to pokażemy. No i dobra. Tu macie Paktofonika, ja to ja. Tył wygląda tak. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Yy, tutaj macie to Jestem Bogiem. Od boku tak o. Tył tak o. Archiwum Kinematografii. Tył tak o. Tu macie tą kinematografię pierwszą. O. No i te kasety. Nie będzie chyba dobrze widać, ale dobra. I tutaj zobaczcie, w tym pudełku macie zdjęcia. Takie, no nie za bardzo widoczne, ale dobra. I teraz rozpakujmy to. Mhm. Żeby tej naklejki też nie rozwalić. Dobra. Tu jest Paktofonika. Paktofonika, Gigant Record. Takie wlepy macie. Wam tu ułożę. Tak. No i tak to wszystko wygląda. O. Paktofonika. To porozkładam też, żeby to było ładnie widać wszystko.
No i dobrze, i to tyle z tego odcinka. Lajkujcie, piszcie komentarze, subskrybujcie, no i cześć.